Siemano, witam w moim poradniku, jak oteksturować element w ZModzie i bez pier- pierdolenia się zaczynamy. Pierwsze, to trzeba zrobić, to zrobić o to. Jedziemy na dół, wybieramy, możemy zmienić nazwę na naklejka. Dodajemy mapę. O, tu mam taką wieśniacką naklejkę. Dobra. Drugie to oddzielić element. Więc tak. Zapomniałem, jak to się robi. Create objects detach. Albo inaczej. Sufra... nie. Tu jeszcze my material i split. I teraz auto nam się podzieliło na części, które są przypisane do materiałów. Bierzemy hide all i szukamy w moim przypadku tekstura trzy i mamy tutaj o, plastiki. No a ja chcę mieć oteksturowane zderzaki. Albo nie, progi. A może zderzaki? Zderzaki chcę mieć oteksturowane. Klikamy detach i teraz nam się zmieni tutaj kwadracik. Klikamy na to, przybliżamy, zaznaczamy, klikamy gdzieś na boku, może być taka nazwa. Ja, odwal się. I teraz, jak już to mamy, to zaznaczamy, tu klikamy, naklejka, to, to i to. I teraz wszystko jest tak poharatane. O. I jak widać, tablica rejestracyjna jest inaczej poteksturowana, bo mi się nie chciał jej oddzielać zresztą, niż zderzak. To bierzemy Surface, mapping i reset U V. I teraz jest takie coś. I możemy jeszcze raz. Teraz Async U V. O, pięknie. Zmieniamy wy-, widok na przykład front na U V mapper. O, i już powinien się nam tutaj pojawić zderzak. Teraz klikamy na ostatni kwadrat. Zaznaczamy, tak. Może nam się ZMod zawiesić, oczywiście. Niestety mi się źle ust-, źle ustawiłem go, ten zderzak. Teraz tak on jest ustawiony.
Tutaj wybieramy, klikamy na chyba X, nie, na X nie, to na Z, kurde, nie na Z, na Y. O, i się nam ładnie obraca. Kurwa no. Teraz scale. Skalujemy sobie. Move. Tu wszystko po prawej mamy. Przesuwamy sobie. Może rotate. Wrócę sobie tak. Och, cholera no. Przeniosę. B. Źle to wygląda. O tak. I mamy zderzak teksturowany. Byle jak, bo tutaj się trochę naciągnęło. No ale tam. No dobra. Teraz sobie tak myślę, żeby jeszcze tylny zderzak tak oszpecić. Więc tu zmieniamy widok na front. Bierzemy to, yy, ten zderzak już można wyłączyć. Tu przybliżamy sobie, już sobie tutaj create, objects, detach, klik, zaznaczamy, klikamy, no jest git. Teraz Surface, mapping, reset U V i resetujemy U V. Teraz wybieramy sobie tę obrzydliwą naklejkę. Klik, klik i klik. Teraz Assign U V, klikamy, o, już jest sama mapa ustawiona, bo w zależności na którym widoku klikniemy, to taką będzie właśnie z tej perspektywy pokazany na U V mapperze. No i teraz musimy to wszystko odkręcić, czyli tu klikamy na to, potem robimy tak, show all, zaznaczamy wszyściuteńko, create, objects, unit select, klikamy gdzieś na boku, może być byle jak nazwany. O, i mamy teraz ładnie oszpecony samochód i możemy sobie eksportować już do formatu D O F, czyli tutaj wybieramy, jak ktoś jest idiotą i nie wie, tu klikamy body, no cholera, no, zapisz, tak.
Tu klikamy All, OK. O. I wszystko jest gotowe. Dziękuję za obejrzenie. Następny film będzie o tym, hmm, może o tym, jak dodać element do samochodu i dostosować go do gry Racer i tak dalej, i tak dalej.